Witam w słodkim flircie przedstawionym w grze The Sims 4. Ja jestem Marnes i zapraszam do oglądania. Odcinek czwarty. Duch w liceum. Chodzi plotka, że po lekcjach w liceum pojawia się duch. Prawda czy ściema? Sprawdź sama. Zacznij odcinek czwarty. Przepraszam, jesteś uczennicą tej szkoły? Tak, dlaczego pan pyta? Jestem nowym nauczycielem historii, spóźniłem się i nie znam szkoły. Chciałbym, żeby ktoś mnie oprowadził. W sumie to ja też jestem tutaj od niedawna. Bardzo proszę, nie chcę robić złego wrażenia już pierwszego dnia. No dobrze, mogę panu pokazać miejsca, które znam. Bardzo dziękuję. To trochę dziwne oprowadzać profesora. Pan Farazowski będzie ci teraz towarzyszył. Pokaż liceum panu Farazowskiemu. Marnes, kto to jest? To nowy nauczyciel, oprowadzam go po liceum. A, dzień dobry, witamy pana. Tak więc to jest pokój gospodarzy. Gdyby następnym razem potrzebował pan pomocy, radzę zapytać o to Nataniela. Jest bardzo uczynny. A, dzień dobry, witamy pana. To jest klasa lekcyjna, to tutaj mam większość zajęć i to wszystko. To kto? To pan Farazowski, nowy nauczyciel historii. Oprowadzam go po liceum. A więc to jest dziedziniec. Radzę tu nie przychodzić, jeśli nie chce pan spotykać nieprzyjemnych typów. <laughs> Ale o kim mówisz? To jest część dziedzińca, która należy do klubu ogrodników. To sala gimnastyczna. Znajduje się tutaj również klub koszykówki, ale skoro uczy pan historii, to chyba nie za bardzo to pana interesuje.
Dziękuję bardzo, to na razie wystarczy. Później sam pozwiedzam resztę budynku. Nie ma za co. Jeśli będę miał okazję, to ci się odwdzięczę. O proszę, a kto to? Dobrze, że cię widzę. Chcemy zjeść dzisiaj w mieście, ale Charlotte zapomniała wziąć pieniędzy. Pomożesz nam, prawda? Nie sądzę, nie płacisz. Naprawdę myślisz, że ktoś cię pytał o zdanie? Amber mnie popchnęła, zajrzała do mojej torby i poszła sobie, jak gdyby nigdy nic się nie stało. Mam tego po dziurki w nosie, tym razem tego tak nie zostawię. Muszę znaleźć jakiś sposób, żeby się zemścić. Tylko że nie mam żadnego pomysłu. Chyba nie jesteś dzisiaj w dobrym humorze. Można tak powiedzieć, Amber ukradła mi pieniądze. O, przykro mi, mogę ci jakoś pomóc? Nie za bardzo, chyba że masz jakiś pomysł, jak mogłabym się zemścić. Nie wiem, naprawdę myślisz, że to mogłoby rozwiązać twój problem? Nie musiałoby to być nic bardzo złośliwego. Okej, spróbuję coś wymyślić. Ok, dzięki. Tym razem to mi Amber zabrała pieniądze i co teraz zrobisz? Co, mówisz serio? Pewnie, że mówię serio, proszę, zrób coś. Strasznie mi przykro, to prawda, że ostatnio nawet w domu są z nią problemy. Może mógłbym ci oddać te pieniądze? Tu nie chodzi o pieniądze, mógłbyś z nią pogadać, żeby mnie zostawiła w spokoju? Nalegam, weź 3 golda. Spróbuję z nią pogadać, ale nie wiem, czy będzie mnie słuchać. Okej, dzięki, zobaczymy. Uff. Uff, w końcu skończyłam oprowadzać tego profesora. Czemu to robisz? Nie wiem, to zawsze mnie ktoś prosi o przysługę. A, to dlatego, że wyglądasz na miłą. A więc masz dla mnie jakąś kasę? Wyluzuj, tylko żartuję. Niezbyt mnie to śmieszy. Co teraz robisz? Będę myśleć, jak się zemścić. Haha, masz jakiś pomysł? Sama nie wiem. Jeśli uda ci się zemścić na Amber, to daj mi znać. Jestem ciekawy, co z tego wyniknie. Okej. Blam. Ao, ale o co ktoś na mnie wpadł?
Hej, uważaj, jak chodzisz. Przepraszam, nie zauważyłam cię. Nie szkodzi. Idę się spotkać z moim chłopakiem i się trochę spieszę. W sumie sama też nie uważałam. Ze swoim chłopakiem? To ktoś stąd? Nie, nie jest z tej szkoły. Raczej go nie znasz. Ja jestem Rosalia. Jeszcze raz przepraszam za zamieszanie. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Pobiegła dalej. Ciekawe, jak wygląda jej chłopak. W każdym razie ona jest strasznie ładna. A jakie ma włosy? O, dyrektorka. Dyrektorka. Dzień dobry. Dzień dobry pani. Poszła sobie. Uff, żadnych zagubionych psów tym razem. Widziałeś się? I jeszcze nie, nie miałem czasu. Okej, przyjdę później. Oczywiście, będę cię informować na bieżąco. Jeżeli naprawdę robi takie głupoty, to muszę z nią szybko pogadać. Mam dla ciebie pomysł. Naprawdę? Jaki? Amber uwielbia modę. Jestem pewna, że bardzo by się wkurzyła, gdybyś przyszła do szkoły w takich samych ciuchach jak ona. Powinnaś spróbować. Dzięki, spróbuję. Nie mam nic do stracenia. Nie ma za co. Okej, no to idę na zakupy. Muszę kupić taki sam top, naszyjnik i torebkę, jakie ma Amber. Gotowe. Teraz trzeba czekać na jej reakcję. Amber, czas na ciebie. Co tu robisz? Miałaś mi oddać kilka golds, tak? Odchodzisz szybko. Hej, zaczekaj, ale co to za strój? Widzisz, zainwestowałam resztę pieniędzy w te modne ciuchy. Ale to takie same ubrania jak moje. Tak, nie są złe, co? Hehehe, nic nie mówi i wygląda na zdenerwowaną. Chyba udało mi się osiągnąć mój cel. To prawda, przykro mi, ale tobie te ubrania na pewno nie pasują tak bardzo jak mi. <laughs> W ogóle nie masz gustu, dlatego jesteś zmuszona kupować mój super styl, żeby jakoś wyglądać. Rrr. No i nic nie mówisz, to nie szkodzi. Jeżeli zapłacisz mi wystarczająco dużo, może się zgodzę dać ci kilka wskazówek odnośnie mody. Nie ma mowy. To tak nie może się skończyć. Muszę wymyślić coś innego. A więc spróbowałaś?
Zrobiłam tak, jak mówiłaś. Tylko się ośmieszyłam, prawie wcale nie zareagowała. O, przykro mi, nie jestem raczej mocna w takich żartach, a więc co teraz zrobisz? Pomyślę nad czymś innym. Domyślam się, że ja już ci się do niczego nie przydam, <laughs> hehe, tylko nie bądź dla niej zbyt złośliwa. Nie widziałeś się z nią Da? W sumie nie, przykro mi. No dobra, muszę coś wymyślić i dać nauczkę twojej siostrze. Chcesz się zemścić? Nie uważasz, że to trochę głupie zachowywać się jak ona? Będę gorsza od niej. Gorsza od niej? Przykro mi, ale nie mogę się na to zgodzić. W takim razie masz jakiś lepszy pomysł? Ech, no dobra, domyślam się, że nic nigdy nie jest tylko czarne albo białe. Najpierw z nią porozmawiam, zgoda? Obiecuję, że jeżeli nie będzie chciała ze mną gadać, to ci pomogę zrobić jej jakiś niezły kawał. Okej, świetnie. W sumie nigdy się o to nie zapytałam. Ciebie Amber też zaczepia? No raczej nie. Myślę, że wybiera sobie kozły ofiarne. A tak poza tym znamy się od bardzo dawna, to też się liczy. Rozumiem. A więc zemściłaś się na tych damulkach? Nie, nie miałam zbyt dobrego pomysłu. W sumie to nie jest takie trudne. Jeśli masz jakieś pomysły, to słucham. Co ja mogę wiedzieć? Nie zastanawiałem się nad tym. Naprawdę nie masz żadnego pomysłu? Pff, wystarczy, że pomożesz jej szafkę i włożysz do środka coś, czego się boi. Tyle. Okej, pomazasz szafkę, ale czego ona się boi? Pff, nie znam na tyle Amber, nie obchodzi mnie to, więc przynajmniej z tym poradź sobie sama. Okej, dzięki. W sumie to czym mam jej pomazać tę szafkę? Swoimi palcami? Nigdy tego nie robiłam. <laughs> Świętoszko, może sprayem, mówi ci to coś? Okej, zrozumiałam wiadomość. Udało ci się wkurzyć Amber?
Zdaje, że często się tak błąkasz. Tylko kogoś szukam. Dobrze, dobrze. Wymyśliłaś już, co zrobisz, Amber? Jeszcze nie. Przydałoby się, żebym najpierw lepiej poznała jej charakter. Aha, oprócz Nathaniela nie sądzę, żebyś mogła kogoś jeszcze o to zapytać. Za kogo ty się masz? Poszłaś się poskarżyć do mojego brata? A więc w końcu z tobą pogadał. Tak, i nawet odważył się stanąć po twojej stronie. Chociaż raz w końcu miał ku temu powód. Wiesz co? Nie obchodzi mnie to. Mój brat jest tylko gospodarzem. Radzę ci zakończyć ten cyrk, albo porządnie tego pożałujesz. Dyrektorkę też trzymam w garści. <laughs> Super, znowu groźby. W końcu pogadałem z Amber. Żyłam, nie minęły 2 minuty, a już się na mnie rzuciła. To, co jej powiedziałeś, przynajmniej poskutkowało? Naprawdę, przykro mi. Powiedziałem, że tym razem jej odpuszczę, ale że jeżeli dalej będzie się tak zachowywać, to zgłoszę to do dyrekcji. I co ci odpowiedziała? A, źle to przyjęła. Powiedziała, że jeżeli to zrobię, to ona powie rodzicom, że uwziąłem się na nią w szkole. A widzisz? Ech, jak byłem mały, to często jej dokuczałem, tak już zostało. Rodzice zawsze jej wierzą. Zdecydowanie udaje jej się wszystkich wykiwać. Najwyraźniej jestem strasznie zaskoczony zachowaniem mojej siostry. Nie wiedziałem, że jest taka w szkole. Może mogłem cię wcześniej posłuchać. W ramach przeprosin wyświadczysz mi przysługę, prawda? Mówisz o swojej małej zemście. Czego chcesz dokładnie? Kilka wskazówek, coś, czego w szczególności nie lubi. Okej, zastanowię się, czego w szczególności nie lubi i zrobimy jej jakiś kawał. Przyjdź później, dobra? Marnes, myślałem trochę i chyba mam dla ciebie pomysł. Słucham. Ona zawsze panicznie bała się pająków. Może to ci w czymś pomoże? Ale ja też się boję pająków. Haha, ale nie mówię o prawdziwych pająkach. Myślałem raczej, żeby kupić jakąś plastikową atrapę. Aha, czemu nie? Spróbuję coś wykombinować. Dzięki.
To tutaj jest szafka Amber i nie ma nikogo na horyzoncie. Spróbuję wykonać swój plan, hehehe. Chowasz w szafce pająki i marzysz po niej. Udało mi się schować pająki do jej szafki i zaczęłam po niej mazać sprayem. Hej, co robisz? O nie, jedna z koleżanek Amber mnie przyłapała. Marzysz po szafce Amber? Jak jej o tym powiem, to wpadnie w furię. Lee próbuje mi zabrać spray i kłóci się ze mną. Co tu się dzieje? Chyba śnie. Dewastacja własności szkoły? Obie zostaniecie ukarane. Dyrektorka? Co za pech. To wy też pomazałyście klatkę schodową? Obie po lekcjach macie to wszystko wyczyścić i to radzę wam to zrobić. Nie mogłam jej pomazać. Lee też nie, jak sądzę. Świetnie. Za karę muszę wyczyścić klatkę schodową. Chyba śnie. Jak dyrektorka mogła mnie ukarać razem z tobą, skoro nic nie zrobiłam? Nieźle sobie pogrywasz, tylko się nie spóźnij po lekcjach i żeby było jasne, ja niczego nie szoruję. Wolę nic nie mówić. Wygląda na to, że zostałaś ukarana. Przykro mi, nie szkodzi. Potrzebujesz pomocy? Nie, poradzę sobie. Musiałabyś zostać po lekcjach w szkole, ale dzięki, że proponujesz. Marnes, dyrektorka właśnie mi powiedziała, że zostałaś ukarana, bo widziała, jak mazałaś po szafce razem z Lee. Tak, Lee mnie zauważyła i przez przypadek została w to wciągnięta. W końcu obie zostałyśmy ukarane. Mówiłem ci, że to zły pomysł, ale bardzo kuszący. Po prostu nie miałam szczęścia. To nie takie straszne. Co dokładnie musisz zrobić? Muszę po lekcjach zmazać napisy na klatce schodowej. Wiesz, czym mogę to zmazać? Przygotuję ci wiadro z płynem i gąbkę. Zostawię wszystko w pokoju gospodarzy. Będziesz mogła to odebrać, jak wszystko będzie gotowe. Musisz tylko tam zaglądać od czasu do czasu. Zgoda, dzięki. Nie znalazłam wiadra w pokoju gospodarzy. Jeszcze nie jest gotowe? Sorry, jeszcze nie, ale zobaczysz, z tym płynem czyszczenie nie zajmie ci za wiele czasu. Okej. Dziękuję za oglądanie i zapraszam ponownie. Sayonara.